No i kontynuując temat przywiązania i oporu. Jak bardzo moje przywiązanie do mojej historii przeszkadza mi żyć w wolności teraz. Jak bardzo moje przywiązanie do historii mojego dziecka z rodziny, gdzie było bardzo trudno i ono było bardzo bohaterskie. Jak bardzo to dziecko na dziś, ten obraz, ten wizerunek, ten, ta opowieść o tym dziecku bardziej, nie pozwala mi dziś być dorosłym, albo no właśnie też zejść z tego mm, myślenia o sobie dziecko dorosły, jak bardzo przeszkadza mi być sobą, jak bardzo nie pozwala mi pofrunąć w wolności, bo ja się, bo gdzieś, bo gdzieś to trzyma, bo gdzieś to uznałem za ważne i nie puszczam. Jak bardzo moje przywiązanie do myślenia o sobie w kategoriach historii w ogóle mojej. Ja jako były uczeń taki, a nie inny. Ja jako pijący taki, a nie inny. Ja jako później nie pijący taki, a nie inny. Cały czas te połączenia historyczne ciągną mnie, zabierają mnie stąd, z tu i teraz, w tej chwili, z tego bujania się tutaj na, na tym hamaczku i nie pozwalają zaistnieć czystej przestrzeni chwili obecnej, w której jest tylko wolność, cud, głęboki oddech i doznania tej chwili. Jak bardzo nie uświadamiałem sobie tego, że dziesiątki myśli, jak nitki ciągnące się po mojej linii czasu w przeszłość, trzymają moją energię w tej przeszłości.
Jak bardzo to, że <clears throat> mam jakieś relacje z kimś, które się zakończyły jakąś energią, powstrzymują mnie przed nawiązaniem tych relacji tu i teraz z zupełnie inną energią. Jak bardzo myślę o sobie zraniłem, jak bardzo myślę o sobie byłem zraniony i obie te myśli trzymają mnie i jakąś osobę w przeszłości, nie pozwalając nam zaistnieć w czystości tej chwili, w czystości zmiany, jaka mogła nastąpić w międzyczasie we mnie lub w tej osobie. Jak bardzo historia ciągnie mnie, zabiera mnie stąd. To są naprawdę lata medytacji i teraz odkrycia takich podstawowych prawd na temat tego, że nie mogę zaistnieć w tej chwili, jeżeli ja tego nie puszczę. Nie puszczę całej mojej historii. Od kąt pamiętam i nie pamiętam. Jeżeli ja się od niej nie uwolnię, od tej tożsamości Stasia, Staszka, yy, potem Stanisława, to jest balast, który nie pozwala okrętom płynąć. To są kotwice złożone z nitek, które nie pozwalają nam swobodnie płynąć z wiatrem, z wiatrem miłości, który cały czas wieje, a ja nie obciąłem tego wszystkiego, nie obciąłem tych nitek. Jak je obciąć? Patrząc na tą chwilę, patrząc na spadające liście, wchodząc z odwagą w relacje, które kiedyś uznałem za niefajne, z odwagą bycia w tej chwili sobą, bez trzymania się nitek. Byłem taki, zrobiłem to, ktoś zrobił to, ktoś był taki. No i, no i w tej chwili wszystko jest inne, jeżeli tą historię zwolnię. Kiedy te cumy przetnę, Jestem w wolności. Wymaga to odwagi na tą chwilę. Ciekaw jestem, na ile to, że ja to trzymam w sobie, powoduje, że ta druga osoba też to odbija i odpowie mi starym, hmm, starą energią na ten mój lęk, który, który mam w sobie, dotyczący przeszłości. Jak bardzo nie wierzę w miłość moją, która jest, jak bardzo ją posypuję popiołem tej historii, tych historii przysypuję i ona nie może świecić. Ona nie może mm, zalać blaskiem miłości tej całej przeszłości. Bo ja mam jakieś połączenia neuronowe w mózgu, które nadal się tego trzymają. Bardzo ciekawa, ciekawa historia właśnie, <laughs> historia. Właśnie ciekawie mi się to wszystko otwiera, kiedy jestem tu i teraz. Jeżeli jestem tu i teraz, świat zaczyna płynąć inaczej, bo ja go nie powstrzymuję moimi pomysłami na, yy, na zamożność czy niezamożność, na miłość czy niemiłość, na mm, pogodę taką czy inną, czy na osobowość taką czy inną. Jestem smutasem. Co ja robię? Znaczy ja tak o sobie nie myślę, ale gdybym tak o sobie myślał, no to, <clears throat> to, to jak bardzo nie pozwala to zaistnieć radości w moim życiu. A tego nie ma smutasa, jest tylko historia, której się trzymam na temat smutnej osoby, którą niby jestem, bo tak mnie ktoś nazwał, tak funkcjonowałem przez jakiś czas i teraz się tego trzymam. Albo jestem narzekający, albo jestem irytujący, albo jestem smutny, albo jestem <sighs> introwertykiem. Jak bardzo samo to określenie nie pozwala mi wyskoczyć do ludzi z radością i z otwartymi rękoma. Pewnie, że te połączenia, one nie pękną w jednej chwili. Nie, mogą pęknąć. Natomiast no, trzeba by większej wiary niż ja mam na tą chwilę, ale mogę ich nie wzmacniać. Mogę o sobie myśleć, hmm, dzisiaj jestem radosny, dzisiaj jestem Pięknie te gołębie latają. E, dzisiaj jestem... Dzisiaj jestem. Właśnie taki, jaki jestem i pozwalam sobie być takim, jaki jestem, bez historii. Taki dzień, bo... No tak, bo dzisiaj jest dzień radosny Wszystkich Świętych. Niby to, właściwie to wszystko, te święta to jedna wielka lipa, mm, ale no powiedzmy, że, że masę ludności Ziemi jest skupionych na przeszłości, skupionej na przeszłości, na historii, na jakichś przodkach. Jak bardzo się tego wszystkiego trzymamy, jak bardzo nie pozwala nam to pójść w nowe życie, w nowy świat, w nową miłość, otworzyć się na to. Bo ja mam jakieś groby do obejścia i teraz mam mieć smutek z tym związany. Przecież te osoby funkcjonują dalej w cudownym świecie. Jak bardzo te historie mnie czy nas trzymają, obchodzenie rocznic, miesięcznic, mm, Dnia Niepodległości. To wszystko trzyma w przeszłości, w historii, nie pozwala spojrzeć na te narody koło nas, na, jak na dzisiaj, zmieniające się tak samo jak my w naszych sercach istoty, które chcą być zbawione, chcą żyć w miłości. Bo ja obchodzę Dzień Niepodległości, bo ci mi zrobili ileś lat tam coś, a tamci coś innego. Jak bardzo historia nie pozwala żyć w miłości. W tu i teraz. Takie przemyślenie na dziś. Wszystkiego dobrego. Zapraszam do tej chwili. W tej chwili jestem czystą matrycą miłości, która może świecić na wszystko i wszystkich. Od dziś do zawsze. Dobrego dnia.